Spoko.
Ładna.
Teraz moja kolej, mam na imię Danuta, mam 16 lat, a to ja.
Piękna.
Ło Jezu, brzydka i znaczy ładna.
Okej, nie muszę się komuś podobać XD.
Masz rację. Teraz ja mam na imię Weronika, mam 15 lat. A to jestem ja.
O Boże, krok piękna, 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 krok piękna, piękna, piękna.
Ładna.
Ej, gramy w MM2.
No, okej.
Spoko.
Minęła godzina.
Gramy w coś innego? Ej, bo została jeden godzina, aż Doczka stworzy mi się przyjaciółka.
Jezus Maria, to my gramy w MM2 godzinę?
No jak widzisz, tak.
Łopanie.
To w co gramy?
Dawajcie w oby.
Spoko, ale dropka ja jestem trochę słaba, w obby. Ale okej, to wybierz. Doka i dołączymy.
Okej.
Bobby.
Poczekajcie na mnie, bo spadłam.
Okej.
30 minut później.
Jeci przeszliśmy obby.
Tak!
Widzisz, Danuta, dałaś radę.
Ej, za 25 minut stworzy drog się moja przyjaciółka.
To fajnie. Może przez te 25 minut pogadamy?
Tak, to świetny do pomysł.
Zgadzam się.
Okej, to o czym pogadamy?
Nie wiem.
23 minuty później.
Ej, bo za 2 minuty stworzy się moja przyjaciółka.
Ej, to super.
Ta mua, ha, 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 ha.
Ej, Grażyna, z czego się tak śmiejesz? Bo mi się wydaje, że śmiałaś się.
No to ci się wydawało.
Czekaj, ja słyszałam, jak się śmiejesz, więc nie kłam, Grażyna.
Ale ja nie kłamię XD.
Grażyna!
Ech, no dobrze, dobrze przyznaję się. Tak, śmiałam się, ale to dla żartów, bo ja lubię żartować.
A myśli ta na pewno XD. No okej, wierzę ci.
Ej, za minutę już będzie moja przyjaciółka.
O, to super.
No nie mogę się doczekać. Ej ludzie, ja zaraz będę.
Ej, Danuta, zauważyłaś, że to Grażyna się dziwnie tu zachowuje?
Nie, nie rozumiem.
Dobra, ale szybko, bo ona pewnie tylko zaraz wróci, a więc gdy mówisz o swojej przyjaciółce, to zaczyna się dziwnie zachowywać.
A, okej.
Ej, masz coś nad głową!
Ej, serio? Ej, faktycznie! Twoja przyjaciółka zaczyna się tworzyć? O mój Boże! Ej, to ty moja przyjaciółka?
Tak, to ja, twoja przyjaciółka.
O Boże, hej. Ej, jak masz na imię?
Malwina.
A okej, to fajnie, ja jestem Danuta.
Ja znam wasze imiona i wiem, jak wyglądacie.
Naprawdę? Ale jak?
Już taka jestem.
Ej, okej, to pewnie znasz też, ile mamy lat. A ty ile masz lat i jak wyglądasz?
Mam 16 lat, a to ja.
Jezu, jakaś ty ładna.
Piękna.
Bardzo dziękuję.
No elo, kaszojady, już jestem. O Boże, co to za laska, kim ty?
Ja? Ja jestem przyjaciółką Danuty XD.
A dobra, sorry, no hej, ale masz ładny skin.
M dzięki?